Sony Xperia jeden Mark sześć. Czym się wyróżnia? Czy warto ją kupić? Cześć, ja jestem Kacper i dziś odpowiem na wszystkie pytania. Zacznijmy od tego, co w pudełku i jak wygląda obudowa. Totalnie coś złego stało się z opakowaniem. Poza telefonem i kilkoma papierkami nie znajdziemy tu nic, żadnej ładowarki, żadnego przewodu, więc no wszystko musimy dokupić osobno. Chociaż ten przewód mógłby być, no bo tak jest totalnie goło. Nie ma więc co rozwodzić się nad opakowaniem, przejdźmy do obudowy. A tu jest już stanowczo lepiej. Na tyle mamy matowe, chropowate szkło, które no jest rewelacyjne, ponieważ nie tylko świetnie leży w dłoni, ale także najzwyczajniej w świecie wyróżnia się na tle innych smartfonów. Wyróżniające są także krawędzie, które mają takie prążkowane tekstury. Ogólnie smartfon moim zdaniem wygląda nieźle, więc jak najbardziej może się podobać. Na tyle poza logo producenta mamy wystającą, ale niezbyt mocno wysepkę z aparatami, do tego kilka symboli i znaków towarowych i to tak naprawdę wszystko. Na dolnej krawędzi z kolei mamy U S B typu C, głośnik, jest także tacka na kartę nano SIM oraz microSD i co ciekawe, taką tackę możemy wyciągnąć bez konieczności używania szpilki. Na prawym boku na początku mamy wyróżnik w postaci dwustopniowego fizycznego spustu migawki aparatu. Dalej jest lekko zagłębiony skaner linii papilarnych z włącznikiem, do tego klawisze głośności, a od góry mikrofon i kolejny wyróżnik w postaci złącza słuchawkowego. We flagowcach już praktycznie jest to niespotykane, więc tu jak najbardziej plus. No i na przodzie do dyspozycji mamy wyświetlacz o przekątnej sześć i pół cala. Jest to ekran Full H D plus, konkretniej mówiąc dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Ekran jest wykonany w technologii O L E D i ma adaptacyjną częstotliwość z odświeżaniem do stu dwudziestu herców. Ten wyświetlacz jest niezły, oferuje ładne kolory, dobre kąty widzenia, a dodatkowo rozsądną jasność maksymalną. Nad i pod ekranem mamy symetryczne belki, które są delikatnie szersze niż boki, ukryto w nich głośniki stereo, a także czujniki oraz kamerkę do selfiaków. A co znajdziemy w systemie? Odblokowywanie jest bardzo szybkie. Tak naprawdę wystarczy na chwilę przyłożyć palec do czytnika i urządzenie niemal natychmiastowo jest gotowe do użytku. Jedyne co zauważam to, że ekran praktycznie zawsze musi się chwilę dostosować do aktualnej jasności, co przy takim automatycznym dostosowywaniu faktycznie jest dość mocno zauważalne. A gdy odblokujemy już smartfona, to mamy do dyspozycji Androida w wersji czternastej z nakładką producenta. Ta nakładka na pewno trochę urozmaica wygląd, część rzeczy możemy też dopasować do własnych potrzeb, chociaż tych opcji personalizacji no niestety też nie ma tutaj zbyt wiele.
W ustawieniach ogólnie jest dość podstawowo, mamy takie standardowe ustawienia, na przykład trybu ciemnego, mamy też podświetlenie nocne, do tego różne cyfrowe równowagi czy kontrole rodzicielskie. Z mniej standardowych opcji to tak naprawdę w zakładce działanie i widok mamy zakładkę boczny sensor, czyli tak naprawdę przeniesienie tego panelu sterowania z góry na bok wyświetlacza. Może być to jak najbardziej pomocne, jeżeli korzysta z tego smartfona osoba z mniejszymi rękami, no bo nie musimy sięgać wysoko do wyświetlacza, żeby dostać się do wszystkich funkcji. W drugiej zakładce mamy do dyspozycji różne opisane funkcje multizadaniowości, gdzie znowu mamy opisany ten boczny sensor, do tego podział ekranu, a także tak zwane okna podręczne, czyli miniaturowe wersje aplikacji. Od producenta w zestawie mamy jeszcze kilka aplikacji. Są to chociażby urozmaicone aplikacje do odtwarzania muzyki, mamy też aplikację Music Pro do rejestrowania różnych nagrań, do tego jest kreator wideo, gdzie stworzymy własne projekty z takimi filmami wykonanymi na smartfonie. Całkowicie przebudowana jest także aplikacja aparatu, która tak naprawdę łączy w sobie kilka aplikacji dostępnych wcześniej w Xperia, no bo wcześniej poza normalnym aparatem mieliśmy także tryby profesjonalne, zarówno do wykonywania zdjęć, jak i rejestrowania filmów. Teraz wszystko mamy już w jednym miejscu, co zaliczam jak najbardziej na plus. Ogólnie no system wydaje się całkiem spójny wizualnie, a poza tym naprawdę nieźle działa. Jest to zresztą zasługa naprawdę niezłych podzespołów, takich jak procesor Snapdragon osiem generacji trzeciej, do tego Adreno siedemset pięćdziesiąt czy dwanaście giga pamięci RAM. Ogólnie smartfon naprawdę rewelacyjnie działa i nie udało mi się go zagiąć w żadnych zastosowaniach. Korzystanie ze wszystkich aplikacji i funkcji jest bardzo przyjemne, dodatkowo urządzenie nie grzeje się zbyt mocno, więc wszystko jest w stu procentach poprawnie. Jak najbardziej poprawnie działają też wszystkie moduły łączności, czyli internet pozwala na korzystanie z sieci zarówno po Wi-Fi, jak i transmisji danych bez jakichkolwiek problemów, rozmowy telefoniczne przebiegają bez zakłóceń, a G P S radzi sobie z nawigacją pieszą, jak i samochodową. Bluetooth również utrzymuje wszystkie połączenia, a N F C do płatności zbliżeniowych działa bez jakiegokolwiek zająknięcia. Aparaty na tyle są trzy, a jak one sprawdzają się w praktyce? Na tyle do dyspozycji mamy aparat główny o rozdzielczości pięćdziesięciu dwóch megapikseli z przysłoną jeden dziewięć. Do tego mamy nieco szerszy kąt widzenia, a także teleobiektyw. Oba aparaty mają po dwanaście megapikseli. Jeśli chodzi o zdjęcia, to w trybie automatycznym może być delikatny niedosyt. Zdjęcia wychodzą zazwyczaj poprawnie, ale bez jakichkolwiek fajerwerków. Według mnie też kolory mogły być nieco bardziej nasycone, tutaj wypada to przeciętnie i osobiście przed publikacją w social mediach raczej podbijam trochę kolorystykę. Niestety zauważam też, że szczegółowość mocno spada, jeżeli wykonujemy zdjęcia nocą lub gdy po prostu zrobi się troszeczkę ciemniej. Stosunkowo łatwo też wtedy o rozmazania, więc musimy solidnie trzymać telefon, żeby no efekt był całkiem zadowalający.
Podobne wrażenia mam do kamerki frontowej. Tutaj też mamy dwanaście megapikseli, tym razem z przysłoną dwa zero, no i zdjęcia mają dość takie neutralne kolory, a szczegółowość bardzo mocno zależy od tego, w jakich warunkach oświetleniowych wykonujemy fotografię. Więcej z aparatów na pewno możemy wydobyć, jeżeli korzystamy z trybów profesjonalnych. Jest wtedy trochę więcej zabawy, więc no na pewno nie będzie to urządzenie dla każdego, tylko dla świadomego użytkownika, który solidnie zapozna się z tymi wszystkimi funkcjami. No dobrze, a jak często będziemy musieli ładować tego smartfona? Do dyspozycji mamy akumulator o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Pozwala to na pewno na solidne czasy pracy, ponieważ ciężko rozładować ten sprzęt w ciągu jednego dnia. Na ekranie uzyskiwałem od pięciu do nawet dziewięciu godzin na wyświetlaczu, w zależności od intensywności korzystania. No i wiadomo, więcej jasności maksymalnej oraz transmisji danych, to ten czas odpowiednio się skraca. Bardziej zaskakuje jednak to, że stosunkowo długo będziemy ładować to urządzenie. Maksymalna moc ładowania to trzydzieści watów, co jak na flagowe urządzenie jest trochę małą wartością. Mamy też bezprzewodowe ładowanie, jednak ono jest jeszcze wolniejsze, ponieważ obsługuje maksymalnie piętnaście watów. Tak więc no chwilę na pewno musimy zaczekać, aż urządzenie się naładuje, co oczywiście warto mieć na uwadze. Tak więc podsumujmy, co warto wiedzieć o Sony Xperia jeden sześć? No na pewno tanio nie jest. Za Sony Xperia jeden Mark sześć musimy zapłacić ponad sześć tysięcy złotych, co na pewno jest mocno wygórowaną kwotą. Wiadomo, jest to topowy smartfon tej marki, jednak no osobiście czegoś mi tu brakuje. Na plus na pewno zaliczę to, że mamy świetną obudowę, bardzo dobrze działający system, urządzenie jest zgrabne i dobrze leży w dłoni, a czas pracy po jednym ładowaniu jak najbardziej zadowalający. Brakuje mi jednak jakiegoś takiego efektu wow, zdjęcia też mogły być lepsze, no chyba że mocno pogrzebiemy w ustawieniach manualnych, dostosowując wszystkie parametry pod siebie. Szkoda na pewno też tego wolnego ładowania, no bo jednak przy tej cenie można by było spodziewać się czegoś więcej. Tak więc ogólnie mam mocno mieszane uczucia, myślę, że jest to sprzęt dla świadomego użytkownika, który będzie potrafił wykorzystać potencjał tego sprzętu. A co wy sądzicie o takiej Xperii, czy u was ona by się sprawdziła? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!